Sorry za gibanie. E, testujemy troszeczkę nową metodę nagrywanka. E, sorry za światło, to jeszcze sądzę, że chyba ogarniemy. Może lepiej jak będę tutaj stać, bo kurde, trochę przebija. Dobra, będziemy eksperymentować. Dzisiaj chciałem trochę zmienić, będziemy w następnych filmach trochę eksperymentować w sumie z nowymi e, umiejscowieniami kamery oraz też chciałem troszeczkę lepiej zacząć wyglądać na tych wszystkich filmach oraz zmienić w ogóle kadr, żeby było widać to, co ja robię tymi rękami. Ale dzisiaj chciałem opowiedzieć sobie w sumie o nieskończonej motywacji. Mianowicie jak się wciągnąć w motywację, jak się skupić na tej motywacji, kiedy mamy momenty, że siedzimy kurwa i się nam nic zupełnie nie chce. To jest właśnie zaraz za mną. To się nazywa The Wall. E, Odeślę was do filmu, jak mi się uda go znaleźć. To jest tak zwane no, tłumaczenie proste. Ściana. Co na tej ścianie jest? Wszystkie postacie, wszystkie istoty, istoty, osoby, prawdziwe lub nieprawdziwe, które nas inspirują. Zarówno nasze habit trackery, nie habit trackery, generalnie wszystko na tej ścianie, żeby było w widocznym miejscu. Ja akurat w, nie inwestowałem w kolorowe zdjęcia, ale to jest też genialny pomysł, żeby zainwestować właśnie w kolorowe zdjęcia, bo dzięki temu mamy jeszcze bardziej jaskrawe i przyciągające uwagę zdjęcia. Ale co my tu mamy? Eee, dlaczego? Dużo postaci jest dla nas inspirujących. Powoduje, że jesteśmy bardziej zmotywowani, bardziej chcemy. Eee, ja akurat jestem mega wielkim fanem zarówno Metal Gear Rising, jak i Berserka, zresztą widać. Tak samo jestem mega fanem Bucky'ego, więc te postacie naprawdę mnie inspirują zresztą. Widać. Gutsa mamy tutaj, o też z Soulsów mamy coś troszeczkę. Zarówno, zarówno właśnie Bucky oraz też parę nawet notatek, z których często korzystam, na przykład właśnie checklist Dopamine Detoxa od Hamzy. Mamy to ogólnie Hamza jest też tam w rogu, tylko że pewnie go nie widać do końca. Jest też dużo Lemiego Killmeistera, bo to jest jedna z postaci, która mnie mocno inspiruje. Cytaty, dużo w sumie cytatów. Jeden z moich ulubionych, akurat tutaj go nie widać, bo jest idealnie zasłoniony, ale brzmi jak będę stary, niedołężniały, to pożałuję tylko tego, że nie zrobiłem, będąc śmiały. Ale w zasadzie ściana też się nie ogranicza tylko i wyłącznie do tego miejsca, bo ona jest też tutaj i w zasadzie prezentuje się cała tu. I ona jest tak na dobrą sprawę cały czas w budowie, bo w zasadzie to jest jedna z tych rzeczy, co ewoluuje razem z nami. No to te promienie światła zaczynają mnie wkurwiać. To nie jest idealna lokalizacja, więc nieskończona motywacja jest to jedna z lepszych rzeczy, jaką można zrobić. Postacie, które widzimy, po prostu wiemy, że one by ciągle pracowały wtedy, kiedy nam by się nie chciało. Więc bądźcie jak oni, zróbcie sobie ścianę i do roboty. Hipokryta, nara.